Myślałem, że zmyję, no ja, wiesz co, jeszcze jedną butelkę to... No.
Dobrze, że podeszło.
Andrzej mówi, Andrzej mniej.
Wypowiedź była, ile wypiła.
Dwulitrową kolę.
Zieleń twą wezmę w swe I co śpiewamy, lewa strona głośno?
Ramiona.
Jeszcze ma.
Jeszcze dzień najwyżej dwa.
Najwyżej dwa.
Dlaczego to to pij, bo to dopiero świat.
Wszystko się odmieni.
My to już masz końcówka, we dwójkę.
Ja jeszcze muszę do domu dojść.
Nie odnajdziesz swoich snach
To już się bierze?
zimy i jesieni. Jeszcze dzień najwyżej dwa.
Ta najlepsza, pogoda fajna.
Wszystko się odmieni. Gdy zrozumiesz, ile jest
A tu już malują, no. A mniszki chodzą wszystkie.
nieba tu na ziemi.
Ale giwerek. A oczy jaki pokaż.
Chcesz mały świat
No tak to robi.
dla swego uśmiechu.
To ile żeś się tu...
Chciałabyś
I takie akurat.
nie wychodząc z grzechu.
Bardzo dobry.
Pytasz mnie,
Grilla możesz robić.
jeszcze jest przed nami.
Ale jak nagrywasz to tam idź, a nie tu.
Wzrok nas wciąż bezgwiezdny aksamit. No więc jeszcze raz ostatni. Jeszcze dzień najwyżej dwa. Wszystko się odmieni. Nie odnajdziesz swoich snach
Fajnie grają z bębnami elegancko.
zimy i jesieni. Jeszcze dzień najwyżej dwa. Wszystko się odmieni. Gdy zrozumiesz, ile jest
No przynajmniej gra chłopak, a ten Waluś to pije jak cholera.
nieba tu na ziemi.
Patrz jak tam fruwa.
Było wesoło, bo on kasę miał, po melanżu pożyczał nieraz. Zawsze było wesoło,
No lubi disco polo i koniec. No, ma ten rytm taki.
pożyczał
Waluś nie lubi tego.
Ja lubię, bo to jest takie rytmiczne, takie do tańca fajne.
No, tak. Ale disco gra. Ten Mariusz gra. To idź tam dalej i nagrasz trochę. Tu nie słychać tego efektu.
Dziadka nagrywa?
No z daleka to już nie słychać. To na kamery. No te dziewczynki nagrywa. A, no, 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 no.
I plum, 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 plum.
Mariusz tą w białych spodniach nagrał. To tak jak Kostek Dobrowolski mówił, jak góral mówił, ale macie piękna żona. On mówi, co wam się tak podoba? No nie, ale góralka by była festna, jaka dupniasta. A dziwka to była tak. Ale dupniasta.
No. Ona to ma ruchy jak no, o. O.
Pobiła mnie!
Co?
Pobiła <laughs> mnie już!
Jeszcze popij, popij trochę.
Czekaj. Zobacz jak kurwa. Ale drygi, drygi fajne ma, no. Ładnie ona, bardzo ładnie tańczyła, bardzo ładnie. Nagrałem, że ona tańczyła w takim jednym, to jak ja grałem w tym klubie Korabie, to tak ślicznie tańczyli.
Disco, a śpiewy.
No ucha.
No, a dlaczego śpiewy?
No tak będzie na weselu będzie, zobacz. Aha, y, macie, Mariusz, masz y, z tym disco polem jakieś te relacje? Pewne, no, też.
Z Kobylnicy?
Nie no.
Nie, z tym disco
Z disco polem, co ma u was tam robić te wesele.
A to on, e, on powiedział...
jockeyem.
Dobra, bo nagrywa, dobra, dobra. Dobra, nagra go. Tam jest bliżej, Mariusz, wiesz?
Nie, on ma...
Jak się mówi te disco, to tam takie disco.
I lampy zapalą.
Ale to jest najbardziej taneczna muzyka.
Ale, ale weź włoskie wszystkie piosenki to są w stylu disco.
No.
To jest disco włoskie.
Ale to jest taneczne.
Ten D J nam powiedział, że y, mamy nagrać mu płytę i on będzie puszczał to, co my będziemy chcieli po prostu.
Tak, ale ten...
Żeby nie było później, że coś ten.
To też kiepskie.
Znaczy, jeszcze się z nim dogadamy, żeby puszczał jakieś tam weselne typowo. A to, co my chcemy, też niech puszcza.
No wiesz, nie możesz puszczać młodzieżowych, tego co podoba
No,
To tylko nam albo...
się. Nie, bo i mnie się podoba, ale to jest do słuchania, a nie do tańczenia.
A nie, niektóre też są taneczne.
A niektóre tak.
Paluch taki miał i jeździł koszulintą.
Niektóre są taneczne, trzeba powybierać.
I tak zniszczył i, i oddał Adamowi, sprzedał.
Ale będziemy tak wybierać lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, dziewięćdziesiąte do dwa tysiące.
Się się przywoził.